Cześć, jestem Maja i witam Was na kanale Czytaj z Majką. Dzisiaj przychodzę do Was z wrap-upem, czyli czytelniczym podsumowaniem miesiąca. Tym razem maja i szczerze powiedziawszy przeczytałam bardzo mało książek w maju, ponieważ miałam duży zastój czytelniczy. I to naprawdę bardzo, bardzo duży, ponieważ trwał on do dzisiaj. Więc ciekawie, nie powiem. No jakoś tak się złożyło, plus w tym miesiącu mam jeszcze naukę, jakby nadrabiam, w maju też miałam dosyć sporo nauki i tak wiecie, to wszystko się kumuluje i jakoś, nie wiem, no mam dosyć, chcę już koniec roku po prostu, ale to już niedługo będzie, już niedługo odsapniemy wszyscy i będziemy mieć spokój. Więc co, bez przedłużania teraz już Wam pokażę te książki. Więc na początku Wam nie powiedziałam, ale w maju udało mi się przeczytać 5 książek. I pierwszą z nich są Przeklęte Anny Marii Nowakowskiej. Szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, co mam myśleć o tej książce. Naprawdę, to jest dla mnie po prostu kosmos. Przeczytałam ją i miałam taki lekki niedosyt. Nie wiem za bardzo, do jakiego gatunku tą książkę włożyć, bo wydaje mi się, że bardziej do reportaży, ale też nie za bardzo, bo generalnie książka tutaj przedstawia losy kobiet, które były wykorzystywane seksualnie w dzieciństwie, czy nawet tutaj też są poruszone tematy kazirodztwa. I właśnie jakby nie podobało mi się trochę to, w jaki sposób to jest opisane, że może nie to, że w jaki sposób, tylko ile jest poświęcone na jedną bohaterkę, że tak powiem. No bo jednak, nie wiem, te 5 stron dla mnie to jest troszeczkę, no co, no, są informacje, tak, że to i to się stało, ale to wszystko. Jakby, co mi te informacje dają, tak, że no, nie wiem, szczerze, no, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Nawet na Goodreads nie oceniłam. Nie wiem też, czy mam ją Wam polecić, czy nie. To jest stara książka i jakby ja rozumiem też, że chodziło o to, by nagłaśniać o takich rzeczach, jakby mówić to szczerze i żeby ludzie wiedzieli, ale to chyba nie tędy droga. Są lepsze reportaże, które pokazują wszystko jeszcze lepiej, opisują wszystko i robią to w taki sposób, że faktycznie człowiek rozumie, po co to czyta, a nie tak jak tutaj. No ale nic, tak jak mówię, nie wiem, czy Wam ją polecam, możecie sami sprawdzić, chociaż ona jest trudno dostępna. No i tak, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Przeklęte. Drugą książką, a właściwie to komiksem, były Paper Girls część druga. I ja jestem zakochana w tych komiksach, naprawdę, to jest po prostu cudowność. Ja pierwszą część kupiłam sobie na krakowskich targach książki, ponieważ pan powiedział, że to jest właśnie idealna taki komiks na pierwszy raz oraz jeżeli tym bardziej jestem fanką Stranger Things. A ja jestem ogromną fanką, dlatego też mówię tak, to jest to, biorę. No i dobrze, że wzięłam, bo naprawdę jest fenomenalne. W sensie może nie fenomenalne, ale wiecie co, po prostu oczekiwałam od tego dobrej zabawy i tak było, i to dostałam. Świetnie się przy tym bawiłam, dlatego jeżeli potrzebujecie czegoś na rozrywkę, na pewno z dużą ilością humoru, to myślę, że Paper Girls będą idealne, zarówno pierwsza, jak i druga część. Następną książką był Fallen Crest Akademia Tian. I ja przyznam się szczerze, że kupiłam tą książkę, ponieważ miałam ochotę na coś mega lekkiego, luźnego i takiego relaksującego. Ponieważ gdy ja mam zastój czytelniczy, nie lubię czytać książek z jakimiś katastrofami, jakimiś wielkimi problemami, przemyśleniami o życiu, bo wtedy tak się dołuję i nie mogę jakoś tego przebrnąć przez te książki i się męczę. Dlatego zawsze wtedy szukam czegoś takiego, nie wiem jak to powiedzieć, żeby nie obrazić tutaj książki, ale po prostu lekkiego, no będę się powtarzać. I dobrze, że kupiłam sobie właśnie Fallen Crest, ponieważ się zakochałam w tym. W sensie, może to nie jest najlepsza książka, jaką czytałam, znaczy na pewno nie jest, natomiast jeżeli chodzi o takie romanse, takie właśnie lekkie, luźne, to na pewno jest, ponieważ świetnie się przy niej bawiłam, to już chyba nawet mówiłam przed chwilą, jeżeli tak, to przepraszam, ale mam sklerozę i nie pamiętam. Tutaj mamy historię Samanty, która jest taka odsunięta, zimna i kształtuje się na taką pozbawioną uczuć. Ale wiadomo, że taka nie jest. I poznaje też młodego tam chłopaka i oni wiadomo, co tam się dalej dzieje. Więcej Wam nie będę mówiła, no bo jakby to jest romans. Tutaj mniej więcej każdy romans się opiera na tym samym, wiecie, temacie. I nie wiem, jak to mogę powiedzieć. I to też jakby jak ktoś zaczyna czytać, to można się wszystkiego domyślić, więc no nie miałoby to po prostu sensu. Dlatego ja Wam ją bardzo polecam. Jeżeli, tak jak powiedziałam, macie ochotę na jakąś książkę, która jest po prostu fajna i przyjemna, to polecam. Wiadomo, tutaj były też jakieś niedociągnięcia, czy momenty, gdzie ja tak miałam, no na pewno by tak było w prawdziwym życiu. Ale no wiadomo, no, to nie jest tego typu książka, gdzie mamy właśnie jakieś trudniejsze tematy, czy jakieś takie rzeczy. Znaczy był tutaj jeden, miałam, przyznam szczerze, że był tutaj jeden taki wątek, odłożę sobie jeszcze tutaj książkę. Był jeden taki wątek, gdzie ja mówię, o kurde, fajnie, fajnie, że to włożyli. No ale tego nie pociągnęli dalej, niestety. I mi było troszeczkę przykro, bo myślę, że z tego by było, chociaż mogłoby być takie wattpadowe opowiadanie, ale jeżeli autorka by to nieźle rozwinęła, to by było mocne. Ale dobra, mniejsza. Polecam, czytajcie i relaksujcie się. Przedostatnią książką jest Ring Girl Ken Hanner. I ja znowu tutaj o tej książce nie wiem, co mam myśleć, ponieważ z jednej strony mi się podobała, a z drugiej strony miałam takie momenty, gdzie mówiłam, no nie, nie, to jest takie słabe i w ogóle. Znaczy, dobrze się przy niej bawiłam, naprawdę fajnie. Szybko się bardzo czyta, wiadomo, to jest króciutkie, więc tym bardziej. Fajnie też miało temat, bo jakby wszystko się działo w świecie boksu i w ogóle, zresztą sam tytuł to mówi. Jednak miałam tak troszeczkę podobnie jak w Too Late. Tylko że w Too Late była taka sprawa, że po prostu mi się zakończenie bardzo nie podobało i był taki jeden wątek, który stwierdziłam, że mogłaby autorka po prostu to usunąć i tego by nie było i tak by było fajnie.
Natomiast generalnie też Too Late było całkiem spoko i tutaj mam podobną sytuację, tylko że tutaj właśnie zakończenie było fajne i nie wiem, do czego mam się przyczepić, a jednak mam jakieś takie pewne ale, że to nie było najlepsze, co przeczytałam. Bardziej mi się podobało Zapomnij o mnie niż Ring Girl. Nie zmienia to faktu, że tak jak powiedziałam, fajnie się przy niej bawiłam. Dałam jej chyba 3,5 gwiazdki, z tego co pamiętam, bo było tak, tak jak mówię, tak 50-50, że z jednej strony ok, z drugiej nie. I co, no. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Po prostu dla mnie była okej. Nic jakoś mnie to nie porwało na tyle, żebym o tym teraz myślała i rozpamiętywała. Bardziej pamiętam na przykład Fallen Crest i pamiętam, co tam się działo i faktycznie odtwarzam tę sytuację w głowie, niż w Ring Girl, którą czytałam później. Tutaj jakby nie wczuwam się już tak w to i to była taka książka, wiecie, naraz po prostu i to wszystko. Nie zmienia to faktu, że i tak samo jak do tamtej. Jeżeli macie ochotę na coś lekkiego, to po prostu sięgnijcie po tą, bo naprawdę jest całkiem spoko i wydaje mi się, że no jeżeli ktoś lubi te klimaty, to mu się może spodobać. I uwaga, ostatnią książką jest moja nowa perełka i mówię tutaj o Między mną a czereśnią Paoli Peretti. Ja jestem zakochana w tej książce. To trafia do moich ulubieńców roku. Ta książka na pewno zostanie ze mną na bardzo długo. Niby jest to książka dla dzieci, ale przekazuje ona tyle wartościowych rzeczy, że nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Mi się chciało płakać przez całą tą książkę. W ogóle przy okazji była taka urocza ta książka. Ten kotek, który chodził na przykład właśnie z naszą główną bohaterką do szkoły i w ogóle. Ta czereśnia, to wszystko, nie wiem, to było tak bajkowe, pomimo że było jakby no, normalnie w świecie realnym, to było takie bajkowe i piękne, a dodatkowo smutne i takie wzruszające, ponieważ nasza główna bohaterka, która ma tam chyba 9 albo 8 lat, tak, 9 lat, Mafalda, ma problemy ze wzrokiem i niestety, ale straci wzrok tam za jakiś czas, bardzo krótki czas i ona odlicza już wręcz do tego, jakby, może nie to, że odlicza, ale nie wiem, jak wam to powiedzieć, bo to po prostu trzeba się przekonać. To jest lektura dla wszystkich, dla wszystkich Was to jest lektura, musicie to przeczytać, po prostu musicie. Ja wiem, że ja się tutaj powtarzam i się rzucam i w ogóle, ale to jest naprawdę przepiękna, wzruszająca i chwytająca za serce historia. Czemu ja powiedziałam serię? Serce. Chodziło mi o serce. Jestem za bardzo poddenerwowana. Chodziło mi o serce i Po prostu cudo. I jeszcze ta okładka i ten środek i w ogóle szybko się to bardzo czyta, więc jakby to jest duży plus. Wiadomo, tutaj są duże literki, króciutka jest ta książeczka, więc myślę, że nie będziecie mieli żadnego problemu. Raz na jakiś czas są jakieś ilustracje albo coś takiego, albo mi się wydawało, nie pamiętam. Chyba były ilustracje, wydaje mi się, że były. Tak, są tutaj ilustracje raz na jakiś czas. I te ilustracje też są przesłodkie, dlatego bardzo Wam ją polecam, bo naprawdę nie dość, że jest urocza, wzruszająca, to jeszcze daje nam do myślenia. Zwyczajnie daje nam do myślenia. I o tej książce też jest recenzja na moim Bookstagramie, taka troszeczkę bardziej, w sensie tam na pewno więcej się dowiecie niż z tego, co teraz powiedziałam, bo gdy wypowiadam się o jakichś książkach, które mi się bardzo podobają, to zazwyczaj się bardzo denerwuję i tak rzucam wręcz, więc to jest... Chyba powinnam się leczyć. To tam na pewno znajdziecie więcej wartościowych słów i rzeczy na temat tej książki. Nie zmienia to faktu, że bardzo Wam ją polecam i tak jak powiedziałam, trafia do ulubieńców roku 2020. Także to by było już na tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie dać łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzach, ile Wam się udało przeczytać książek. Może, znaczy mam nadzieję, że Wam się udało przeczytać więcej ode mnie. Ale tak jak powiedziałam, był zastój. Dalej jest. Nic na to nie poradzę, nie będę się specjalnie zmuszała. I tak, i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!